Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o moich 5 zasadach dotyczących pielęgnacji skóry twarzy. Moja skóra twarzy jest bardzo wrażliwa, taka kapryśna, nie lubi za bardzo zmian. Mam też skórę płytką naczynioną, więc moje policzki zazwyczaj są całe czerwone, niezależnie od pogody, nastroju, humoru i tak dalej. Po prostu co jakiś czas się czerwienią. Czerwieni się też często na szyi i dekolcie. Mam też uczulenie na składniki typu pomarańcza, mandarynka, grejpfrut, na olejki i wody kwiatowe z tych składników. Mam uczulenie, nie wiem dokładnie od kiedy, wiem, że tak jest. I po prostu w pewnym momencie to odkryłam, że silnie alergicznie reaguje moja skóra na te składniki, więc staram się ich mocno unikać. Też reaguje moja skóra często na bardzo mocne składniki myjące, tak w taki sposób, że jest podrażniona. Czasami mam egzemę, czasami mam jakieś takie suche miejsca ogólnie na całym ciele i wtedy na twarzy również się pojawiają. Moja skóra, jeżeli się przetłuszcza, to na brodzie, przez to, że ja ją dotykam, czy się w ten sposób opieram. Czy również tutaj przy skrzydełkach nosa od pocierania, kiedy mam katar, kiedy jest gorąco, to wtedy na tym nosie też czasami troszeczkę się błyszczę. I powiem Wam o moich właśnie tych 5 zasadach, być może komuś to ułatwi. Ja przez bardzo długi czas borykałam się z różnymi uczuleniami i z trądzikiem i wydaje mi się, że jeżeli macie skórę czy to wrażliwą, czy to trądzikową, to te zasady mogą Wam znacznie pomóc, a na pewno nikomu nie zaszkodzą. Pierwsza zasada to jest delikatność. Moi drodzy, Wasza skóra to nie jest szmata od podłogi, na którą możecie wylać co chcecie i ona wszystko zbierze i wchłonie i będzie dalej zadowolona. I nalewanie, teraz szczególnie taka modna koreańska pielęgnacja, <laughs> która ma nie wiadomo ile tych różnych etapów, i nawalicie na tą skórę nie wiadomo ile składników. Jeżeli jesteście Europejkami, to musicie wiedzieć, że nasza skóra mocno się różni od skóry Koreanek i ogólnie od osób mieszkających na innych kontynentach. Tutaj inaczej pada słońce i są inne temperatury, jest ogólnie inny klimat, jest inna wilgotność powietrza i nasza skóra inaczej reaguje. Dlatego też niekoniecznie sprawdzi nam się wcieranie miliona olejków różnego rodzaju esencji itd., itd. I moja skóra bardzo nie lubi wieloetapowego oczyszczania, wieloetapowego nawilżania i wielu nie wiadomo ilu zabiegów. Jeżeli ja swoją skórę oczyszczę balsamem albo olejkiem, <laughs> zmywając makijaż, potem jeszcze mam to zmyć gorącą wodą, czego moja skóra również nie lubi. Potem mam jeszcze to zmyć jakimś detergentem, potem mam przemyć jeszcze kolejnym tonikiem, potem mam nałożyć na to jeszcze kolejną jakąś wodę, kolejną esencję i coś kolejnego, to moja skóra w kilka minut robi się dosłownie czerwona i kapryśna. Dlatego ja stosuję zasadę przede wszystkim delikatności. Żeby ta pielęgnacja była nie tylko skoncentrowana na kilku produktach, które działają, ale też żeby było ich po prostu mało. Druga zasada to jest systematyczność i to na pewno nieraz słyszeliście. Na pewno nieraz było Wam powtarzane, że systematyczność i cierpliwość w pielęgnacji skóry to jest coś bardzo ważnego. Niestety tak jest. Jeżeli nie robimy czegoś systematycznie, jeżeli nie powtarzamy pewnych rytuałów, jeżeli nie robimy regularnie maseczek albo nie używamy regularnie jakiegoś produktu, chociażby z witaminą C czy z kwasami, to ten produkt nie ma szansy zadziałać. Od jednego użycia nic nam się na skórze nie zmieni na lepsze. Może się <laughs> jedynie zmienić na gorsze, jeżeli macie na coś uczulenie, ale na lepsze raczej się nie zmieni, chyba że po prostu tą skórę <laughs> umyjecie i zostawicie w spokoju. I wtedy znowu wracamy do delikatności. Umyjemy czymś delikatnym, jakimś delikatnym żelem albo pianką i zostawimy tą skórę w spokoju. No to wtedy tak, od jednego razu może być jakiś efekt, ale tak, niestety trzeba powtarzać systematycznie niektóre etapy, żeby do czegoś dojść. Trzecia bardzo ważna zasada w mojej pielęgnacji skóry, którą wydaje mi się, że każdy człowiek powinien zastosować, to są odpowiednie składniki. To są składniki, które są dostosowane do konkretnej cery, do konkretnego osobnika, a nie takie, jakie poleca do swojej skóry jakaś tam osoba. Nie jakaś koleżanka, nie jakaś youtuberka, nie jakaś sławna osoba, nie jakaś blogerka, tylko takie składniki, które służą waszej skórze. Mojej skórze na przykład nie służy olej arganowy, <laughs> mimo że wszyscy go przez pewien czas bardzo chwalili i polecali. Moja skóra go nie lubi, po prostu nic pozytywnego nie wnosi do mojej skóry i ja go nie używam. Są takie oleje, które są mocno polecane.
Są takie składniki, kosmetyki, które są mocno polecane, a na Was mogą akurat nie działać, więc jeżeli znajdziecie jakiś składnik, który na Waszą skórę działa, na przykład na mnie działa hydrolat różany, czy też dobrze na moją skórę działa ogórek, lawenda, to ja tych składników się trzymam, bo wiem, że te składniki moja skóra lubi i moja skóra na nie będzie dobrze reagować, więc jeżeli znajdziecie jakiś krem, na który Wasza skóra reaguje wyjątkowo dobrze, po prostu jest uspokojona, jest złagodzona, jest wypoczęta, świeża i promienna, to przeanalizujcie sobie skład, wpiszcie sobie ten skład gdzieś w internecie, znajdźcie, jeżeli nie potraficie same analizować składu i po prostu zastanówcie się, które z tych składników mogą na Was dobrze działać, a jeżeli są jakieś składniki, nawet jeżeli wszyscy je uwielbiają, polecają, nawet jeżeli ja powiem, że te składniki są wspaniałe i ja mówię Wam, że mam wrażliwą cerę, Wy macie wrażliwą cerę, zastosujecie te składniki, ale coś Wam nie będzie pasowało, to trudno, po prostu odpuśćcie, poszukajcie sobie innych składników, takie, które będą do Was pasować. I nie, znowu już wracając do tej pierwszej zasady delikatności, nie używajcie dużo, wielu składników na raz na próbę. Jeżeli kupicie 10 olejów i je zastosujecie, to może być tak, że one na Was źle zadziałają, nawet jeżeli pojedynczo stosowane by działały dobrze, dlatego że jest tego po prostu za dużo i jak wprowadzacie takie gwałtowne zmiany, że wszystko zmieniacie, czy tam zmienicie wszystkie składniki w pielęgnacji swojej skóry, krem, żel i tak dalej, zmienicie nagle całą serię, to również Wasza skóra może źle zareagować. Kolejna zasada to jest, żeby zawsze zmywać makijaż. Demakijaż jest obowiązkowym etapem, ale żeby to nie był agresywny demakijaż. Jeżeli musicie zastosować kilka etapów, żeby zmyć Wasz makijaż, to może warto by było się zastanowić nad tym, czy ten makijaż nie jest zbyt ciężki dla Waszej skóry. Czasami jest tak, że mamy jakieś problemy skórne, mamy czy to jakieś grudki, jakieś podrażnienia, zaczerwienienia, czy chociażby trądzik. Z tego względu, że ten makijaż nam sam w sobie nie szkodzi, ale później jego zmywanie jest na tyle inwazyjne, że ta skóra, kiedy cały dzień, wyobraźcie sobie, że cały czas jesteście pod takim płaszczykiem ochronnym i nagle ten płaszczyk zdejmujecie. I nagle to takie jakby cały dzień chodzimy w kurtce, jest nam ciepło i wygodnie i nagle tą kurtkę zdejmujemy i mamy stać nago na mrozie. No wiadomo, że będzie nam zimno, że będziemy się kurczyć i będzie nam nieprzyjemnie. I tak samo może zareagować skóra, jeżeli cały dzień chodzimy pod wieloma warstwami albo pod grubą warstwą podkładu, który jest mocno kryjący, tworzy na naszej skórze jakąś taką barierę ochronną i nagle zmywamy to kilkoma produktami, jednym to zmywamy, skóra już jest bo trochę pozbawiamy tej bariery ochronnej, potem zmywamy drugim produktem, trzecim produktem, czwartym produktem nawet czasami, to naprawdę mocno naruszamy tą skórę, mocno ją też podrażniamy. Każde tarcie, każde ruchy na twarzy powodują podrażnienie. Więc jeżeli <laughs> musicie zastosować 2 czy 3 produkty do demakijażu, żeby ten makijaż dokładnie zmyć, to zastanówcie się, czy może właśnie problem nie leży po stronie makijażu, bo jeżeli Wasz makijaż jest na tyle lekki, że możecie go zmyć spokojnie jednym produktem, a potem przetrzeć po prostu twarz tonikiem i nałożyć krem, no to wtedy nasza skóra jest po pierwsze mniej tarcia, a po drugie jest mniej składników, a po trzecie jest mniej całego tego zabiegu. Również czas trwania tych wszystkich zabiegów, wiecie, najpierw masaż olejkiem, czy też masaż balsamem, potem masaż, żeby zmyć ten balsam, potem jeszcze szmatką gorącą, potem jeszcze coś tam kolejnego i tak jeszcze, żeby domyć, i jeszcze wacik, i potem jeszcze wacik z tonikiem. To jest wszystko tarcie, to jest wszystko podrażnianie naszej cery. I znowuż, jak myjemy twarz, to myjemy twarz, a nie myjemy podłogę. Czasami też jako taką piątą zasadę polecam Wam zastosowanie takiego w pewnym sensie detoksu, odpoczynku. Ja raz na jakiś czas umyję twarz i na noc nie nakładam na nią nic, albo umyję twarz i przez pół dnia chodzę bez niczego na twarzy i patrzę, jak moja skóra reaguje, jak się zachowuje, czy mam jakieś nowe niedoskonałości, czy coś mi się wygoiło, czy jakoś coś wpływa dobrze, albo coś wpływa źle na moją skórę i staram się przez to obserwować. I polecam to każdemu, żeby co jakiś czas zamiast podliczyć sobie, wiecie, ile stosujemy tych produktów, <laughs> zobaczyć, jaką mamy wielką kolekcję tych wszystkich rzeczy i zastanowić się, czy może dzisiaj nie odpuścić tej skórze, czy może dzisiaj nie zrobić małej przerwy, chociaż na kilka godzin, albo na przykład na noc, jeżeli nie mamy takiej potrzeby, żeby jakoś bardzo, bardzo mocno nakładać cokolwiek na twarz. Jeżeli mamy przesuszoną twarz, to wtedy może zauważymy, że ona nie jest koniecznie przesuszona, a odwodniona. No bo jeżeli nam się bardzo przetłuszcza, to może nie przetłuszcza nam się dlatego, że nakładamy za dużo olejów albo że krem jest zły, tylko dlatego, że ją za mocno oczyszczamy i ona musi nadprodukować ten swój tłuszczyk. Także taki detoks raz na jakiś czas naprawdę pomaga zaobserwować naszą skórę. Jeżeli nie mamy ochoty jej obserwować, zapisywać codziennie, co stosowałyśmy i tak dalej, i tak dalej, to raz na jakiś czas taka przerwa jest prostym sposobem na to, żeby sprawdzić, który ze składników na nas dobrze działa, albo czy może musimy coś zmienić w naszej skórze. Czy czasami okazuje się, że po prostu nasza skóra jest w innej kondycji niż uważamy, że jest właśnie przez te wszystkie produkty, które używamy na co dzień. To są moje takie zasady pielęgnacji, których staram się przestrzegać i one dają naprawdę duże rezultaty na mojej twarzy. Obejrzyjcie sobie, jeżeli chcecie, mój film z produktami do pielęgnacji. Dajcie znać, jak Wy pielęgnujecie swoją cerę, czy macie jakieś sposoby na to, żeby wyglądała ładnie. Może o czymś zapomniałam, może o czymś nie wiem, może czegoś nowego się dowiem. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!